W dworku Lutosławskich, gdzie zamieszkiwał pan Roman, w holu zobaczyliśmy doktora Jana Dworakowskiego. Nie przybył wtedy jednak z jakichś ważnych powodów doktor Kazimierz Wejroch, luteranin spowinowacony przez żonę katoliczkę z rodziną mojej mamy, czynny w ruchu narodowym. Nie było też doktora Knota, znakomitego żydowskiego lekarza. Oni trzej tworzyli tak zwane konsylium, które z Łomży czuwało nad zdrowiem przebywającego w Drozdowie Romana Dmowskiego i tam zazwyczaj we trzech oni przebywali. Kilka dni później, w nocy z 1 na 2 stycznia 1939 roku, Roman Dmowski zmarł w Drozdowie. Nie miałem możliwości być tam, przy jego trumnie. Trumnę z ciałem Romana Dmowskiego zobaczyłem z daleka 4 stycznia 1939 roku, kiedy na wiejskich saniach przywieziono ją do Łomży. Na obrzeżach miasta wzięli ją na ramiona, przybyli z całej Polski przedstawiciele władz Stronnictwa Narodowego. Pochodowi żałobnemu przy siarczystym mrozie towarzyszyła ogromna rzesza mieszkańców miasta i okolicznych wsi, a otwierali go druhowie z Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, z moim tatą i jego współpracownikami na czele. W tłumie, nie czując mrozu, szedłem wraz z moją mamą, Stanisławą ze Stypułkowskich i jej mamą, Scholastyką Stypułkowską z Chludzińskich. W śródmieściu sklepy i warsztaty rzemieślnicze zostały zamknięte, zarówno chrześcijańskie, jak i żydowskie. Tłumy mieszkańców zapełniły ulice, mężczyźni, Polacy i Żydzi z odkrytymi głowami na znak solidarności wzajemnej towarzyszyli żałobnemu pochodowi z ciałem Romana Dmowskiego aż do katedry. Są to wspomnienia świętej pamięci profesora Ryszarda Bendera, które ma ogromną wartość, bo pokazuje Romana Dmowskiego nie przez propagandowe klisze, lecz przez konkret ludzkiego doświadczenia i faktów. Obecność w jego otoczeniu lekarzy różnych wyznań i pochodzenia, w tym żydowskiego, oraz ich normalna, zawodowa współpraca burzy prostą narrację o rzekomej nienawiści rasowej.
Jeszcze mocniej wybrzmiewa opis pogrzebu. Zamknięte sklepy, zarówno chrześcijańskie, jak i żydowskie, oraz wspólna obecność Polaków i Żydów z odkrytymi głowami pokazują rzeczywisty, społeczny odbiór Dmowskiego w przedwojennej Polsce. To świadectwo epoki, które jasno dowodzi, że jego postać była postrzegana jako mąż stanu, a nie ideologiczny straszak tworzony dopiero wiele lat później.